No i witam Was w drugiej części um, filmu dotyczącego komponowania zdrowych posiłków. W poprzedniej części, którą macie już na moim kanale, mówiliśmy sobie o zdrowych źródłach e, poszczególnych makroskładników, a teraz przechodzimy do analizy e, Waszych posiłków i będziemy się wspólnie zastanawiać, w jaki sposób je zmodyfikować, co warto zmienić, a co warto zostawić. Wybrałam spośród Waszych komentarzy trzy osoby, które podzieliły się swoimi posiłkami i je sobie omówimy. Jeżeli zainteresowanie będzie większe, to będę to kontynuować w kolejnych odcinkach. W przypadku osób, które podzieliły się swoją wagą, wiekiem, wzrostem, to też będę mogła powiedzieć o kaloryce, a u osób, które po prostu napisały, co zjadły, będziemy się zastanawiać, jak poszczególne produkty wpływają na nasze zdrowie. Także zaczynamy. No i na pierwszy ogień bierzemy posiłki Grażyny. Ja tutaj wrzuciłam te posiłki w Fitatu, żebyście też mogli zobaczyć, zobaczyć i wspólnie ze mną przeanalizować tę listę. No i co my mamy? Na śniadanie mamy jajecznicę z dwiema kanapkami, później drożdżówka i kawa. Napisałam, że kawa z mlekiem, co nam dało osiemset trzydzieści cztery kalorie, trzydzieści cztery gramy białka, czterdzieści dziewięć gramów tłuszczów i sześćdziesiąt jeden gramów węglowodanów. W kolejnym posiłku kanapka z szynką i dziesięć pierogów, makro też jak widzicie. I na kolację dwie kanapki z pomidorem i Kinder Country. Co nam dało, jak widzimy na dole, screena dwieście czterdzieści dziewięć kalorii, osiemdziesiąt jeden gramów białka, sto jedenaście tłuszczów i osiem, dwieście osiemdziesiąt dwa węglowodanów. Zacznijmy od makro. Nie znam wieku, wzrostu ani wagi Grażyny. W każdym razie dwieście pięćdziesiąt kalorii prawie spożywane jest to kaloryka dla kobiet, jeżeli to jest dla kobiety, to jest to dla kobiety bardzo aktywnej, e, aktywnej sportowo, już pewnie dla jakiejś zawodniczki e, sportowej. E, więc przypuśćmy, że Grażyna em, prowadzi umiarkowanie aktywny tryb życia, czyli pracuje osiem godzin, ma pracę siedzącą osiem godzin dziennie, a jakąś aktywność uprawia około dwóch razy w tygodniu.
to podejrzewam, że ta kaloryka jest zbyt duża. To ile kalorii Grażyna powinnaś zjadać, to wyliczysz na podstawie dwóch wzorów, dwóch kalkulatorów, podstawowej przemiany materii i całkowitej przemiany materii. Linki dawałam w filmie poprzednim, w pierwszej części tego odcinka. Tutaj też wrzucę link do tego filmu, żeby łatwiej było znaleźć. No i jeżeli chodzi o białko, białka powinniśmy spożywać około półtora grama na kilogram masy ciała, więc jeżeli spożył, spożywasz osiemdziesiąt gramów białka w ciągu dnia, to podejrzewam, nie wiem ile ważysz, ale podejrzewam, że tego białka może być za mało, więc jeżeli byś zwiększyła podaż białka i byś zadbała właśnie, żeby było półtora grama na kilogram masy ciała, no to wtedy zyskasz większą sytość po posiłku, więc łatwiej będzie Ci też utrzymać kalorykę adekwatną do, do Twojej sylwetki i do Twojego celu. Pamiętając też, że białko jest naszym głównym budulcem, więc to jak wyglądamy, to jak się czujemy, to jak funkcjonujemy, jak pracuje nasz umysł, ma, jest zależne właśnie od podaży białka. I idąc dalej, tłuszcze i węglowodany są to dwa źródła energii i w zależności od tego, jaki tryb życia prowadzimy, to powinniśmy zdecydować się na przewagę jednego z tych źródeł. O czym one się różnią, to też o tym mówiłam w poprzedniej części, także zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. I jeżeli prowadzisz, Grażyna, umiarkowaną, umiarkowaną aktywność w swoim życiu, czyli właśnie te osiem godzin pracy siedzącej i trochę od czasu do czasu jakiś sport, to wtedy bym postawiła właśnie na zwiększenie podaży tłuszczów, czyli na przykład tłuste ryby, gdzie jednocześnie zwiększysz i podaż białka, którego podejrzewam, że jest za mało u Ciebie, i właśnie zdrowych tłuszczów, ucinając węglowodany. A te węglowodany bardzo łatwo uciąć, ograniczając ilość kanapek. Pieczywo to jest no, marnowanie kalorii, bo są to kalorie mało odżywcze, czyli jest to produkt mało odżywczy według definicji z pierwszej części filmu, czyli produkt, który daje dużo kalorii, a mało witamin i minerałów, przez co też gorzej syci i nie sprawdza się w diecie redukcyjnej, ani też po prostu w zdrowym, w zdrowym trybie życia. Więc na przykład na śniadanie bym zjadła jajecznicę z większej ilości jajek, albo na przykład Dodałabym serek camembert albo mozzarellę, dodałabym jakieś orzechy, żeby też były roślinne źródła tłuszczów, które są bardzo zdrowe. No i zrezygnowałabym też z tej drożdżówki. Jeżeli lubisz po prostu coś do kawy zjeść słodkiego, to bardzo polecam gorzką czekoladę. Jeżeli nie jesteś przyzwyczajona do smaku gorzkiej czekolady, to po prostu stopniowo zwiększaj ilość kakao w czekoladzie. siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, powyżej osiemdziesięciu, osiemdziesiąt i więcej procent kakao to już jest taka zdrowa, zdrowa czekolada. I dzięki temu mamy rekompozycję śniadania na bardziej odżywcze. Jeżeli chodzi o obiad, dziesięć pierogów, no to też jest danie mączne, pszenne, także taka sama sytuacja jak przy kanapkach, mało odżywczy produkt. Jeżeli te pierogi są na przykład z mięsem, to może po prostu wybrać mięso mielone, kotlety mielone, które będą po prostu czystym źródłem mięsa. Mięso wołowe jest bardzo zdrowe, ma dużo witamin, wpływa też bardzo pozytywnie na cerę, na wygląd skóry, na kondycję, więc lepiej w ten sposób nawet zjeść dwa porządne kotlety niż dziesięć takich pierogów. Nasycą te kotlety na dłużej. Polecam na przykład dodać babkę jajowatą do mięsa mielonego przed smażeniem, żeby dostarczyć sobie też błonnik, którego wiadomo, że w mięsie nie ma, a błonnik też syci na długo. No i kolacja, żeby, żeby tutaj też coś zaproponować, to może a co, coś, co by nie było absorbujące w kuchni, bo zgaduję, że nie lubisz gotować, patrząc po posiłkach, to na przykład polecam szprotki w oliwie z oliwek można znaleźć, bo olej rzepakowy czy słonecznikowy to nie jest zdrowe rozwiązanie, ale można znaleźć w oliwie z oliwek albo w sosie pomidorowym, gdzie tego oleju będzie mniej i zjeść na przykład z warzywami. Mamy wtedy zdrowe tłuszcze odzwierzęce, omega trzy, czyli z ryby, no i warzywa, błonnik, witaminy, na przykład brokuł, ma dużo błonnika, ogólnie zielone warzywa polecam. Dzięki temu też, no i do tego jakieś orzechy i dzięki temu właśnie zniwelujesz ilość węglowodanów, zwiększysz podaż tłuszczów i białka. Kolejny jadłospis Ani B. Ania, tutaj też wrzucam Wam posiłki Ani. Na śniadanie serek wiejski, pomidor, ogórek. Na drugie śniadanie, czy generalnie tutaj jako drugie śniadanie Drugi posiłek wrzuciłam wszystko, co tam było w międzyczasie jedzone, czyli dwa razy podwójne cappuccino, baton proteinowy z Biedronki, później obiad, łosoś z pieprzem, surówka Vitanella, Vita Fresh z Biedronki i na kolację pudding, kabanosy i kawałek kiełbasy. Tutaj w tej kompozycji całodziennej chciałabym na pewno zwrócić uwagę na cappuccino podwójne. Zasugerowałam się składnikami z cappuccino z McDonalda i Aniu, w ramach tych dwóch kaw, być może, jeżeli to były cappuccino z McDonald's, to zjadłaś, wypiłaś dwadzieścia cztery gramy cukru, czyli pięć łyżeczek. pięć łyżeczek od herbaty cukru. Jest to też, myślę, że źle zagospodarowana kaloryka, bo takie dwie kawy cappuccino to jest trzysta kalorii. Około z trzystu kalorii można już skomponować naprawdę wartościowy posiłek, wartościową przekąskę, na przykład na bazie jogurtu greckiego z masłem orzechowym i z borówkami i do tego po prostu kawę czarną, bez kalorii. Baton proteinowy z Biedronki, dwadzieścia siedem gramów białka i tego broni, bo jako plan B, bo jeżeli ten baton jest głównym posiłkiem i stałym elementem diety, to le-, można lepiej wykorzystać te kalorie, ale przypuśćmy, że jako plan B mm, awaryjne, czy po prostu zdrowsza słodycz jest ok. Przejdźmy do obiadu. Łosoś z pieprzem i surówka Vital Fresh z Biedronki. I ja bym chciała się skupić na tej surówce, bo opakowanie tej surówki to jest prawie czterysta kalorii i pozwoliłam sobie tutaj zajrzeć w skład i w całym takim opakowaniu jest surówki, która mogłaby się wydawać, że to jest zdrowy produkt, jest aż czterdzieści pięć gramów cukru, czyli tak naprawdę biorąc pod uwagę, że łyżeczka ma pięć, to jest dziewięć łyżeczek cukru. Zjadając taką surówkę, zjadasz dziewięć łyżeczek cukru plus te pięć łyżeczek z cappuccino, z cappuccino <laughs> to mamy już trzynaście łyżeczek cukru. Zdecydowanie, jeżeli zależy nam na diecie redukcyjnej, na zrzuceniu kilku kilogramów, to tę kalorykę można wykorzystać w inny, bardziej odżywczy sposób. Więc polecam po prostu samej zrobić sałatkę do, do tego łososia. Też tutaj strzelam, że nie lubisz albo nie masz czasu na gotowanie, patrząc po posiłkach, to na przykład polecam brokuł. Brokuł się gotuje trzy minuty, można go jeść później na zimno następnego dnia, super się sprawdza, a do łososia bardzo pasuje. Ma dużą zawartość błonnika, więc też będzie sycić na dłużej, na pewno na dłużej niż ta surówka i będzie to bardziej odżywczy obiad dla Ciebie. I będziesz mogła tego brokułu zjeść, brokuła zjeść naprawdę dużo, bo jest niskokaloryczny. No i e, kolacja, pudding e, proteinowy, e, kabanosy i kiełbasa. E, niezłe kombo e, przetworzonego jedzenia, niestety. Także tutaj e, ja bym polecała pudding wymienić, skoro już mamy baton proteinowy jako przetworzone jedzenie, to zmieńmy ten pudding na e, skyr naturalny czy jogurt naturalny z masłem orzechowym, z borówkami, żeby to skomponować z produktów nieprzetworzonych. No i kabanosy i kiełbasa niestety też jest to, są to produkty przetworzone. Polecałabym właśnie wymienić na tuńczyk, szproty, tylko tuńczyk też nie za dużo, bo akurat ma dużo metali ciężkich, ale raz w tygodniu jedną puszeczkę można zjeść z łyżeczką majonezu, jakiś ogórek do tego skroić, konserwowy na przykład, i może wyjść z tego fajna kompozycja. No i też to, na co bym zwróciła w posiłkach Ani uwagę, to to, że tutaj jest tylko dwa gramy błonnika, a powinniśmy spożywać spokojnie minimum dwadzieścia pięć, dlatego też polecam jeść więcej warzyw i polecam babkę jajowatą. No i ostatnie posiłki na dzisiaj, Rustic Art, użytkownik, użytkowniczka. E, tutaj też Wam oczywiście umieszczam. Na śniadanie serek wiejski, pół opakowania, e, hummus i oliwki. E, w międzyczasie pół kilograma wiśni, czekolada, tutaj wrzuciłam gorzką, dwa żelki. Na obiad kiełbasa morliny z piersi kurczaka, sałatka skomponowana samodzielnie, pomidor, ogórek, miks sałat i polane olejem lnianym. I na kolację jajecznica.
Tutaj to, na co bym chciała zwrócić uwagę, tak jak u Ani na śniadaniu był serek wiejski, czyli dobre źródło białka w formie nabiału. Nabiał może trochę mniej, gorzej sycić niż mięso czy ryby, więc dobrze jest właśnie serek wiejski czy ogólnie nabiał połączyć z błonnikiem. No i tutaj ukłony dla Ciebie, bo hummus ma wysoką zawartość błonnika, bo na sto gramów ma dziesięć gramów błonnika, tam niecałe dziewięć z kawałkiem. No i tutaj też warte pochwalenia są oliwki, dziesięć oliwek, a już pięć oliwek dziennie zaspokaja dzienną, dzienne zapotrzebowanie na sód. Także też bardzo, bardzo zdrowe, zdrowe jedzenie. I jeżeli chodzi o te przekąski, pół kilograma wiśni, czekolada, żelki. Łącznie nam to dało czterysta piętnaście kalorii i siedemdziesiąt cztery gramy węglowodanów. Wiadomo, że teraz jest sezon na owoce i warzywa i aż szkoda nie skorzystać z dobrodziejstw tej pory roku, więc wiśnie jak najbardziej. Czekolada, mam nadzieję, że gorzka, tak jak, tak jak wpisałam. No pewnie żelki, kalorykę z żelek można by było lepiej zagospodarować, no ale wiadomo, że wszyscy jesteśmy ludźmi i mamy czasami chwilę, chwilę słabości. Jeżeli jesteś na etapie odchudzania, już nie na początku, ale gdzieś tam dalej i e, widzę, że masz niską kalorykę, jeżeli już e, ciągnie cię do przekąsek i ciężko jest ci utrzymać tę kalorykę, to polecam Ci też zwiększyć podaż białka, bo łącznie na koniec dnia miałaś dziewięćdziesiąt cztery gramy białka. Spokojnie już pod koniec redukcji w tych ostatnich, na, na tych ostatnich kilogramach można e, zjadać nawet dwa gramy białka na kilogram masy ciała, żeby właśnie czuć większą tę sytość, żeby e, móc utrzymać kalorykę. Tym bardziej, że też białko potrzebuje więcej energii na strawienie, więc też mm, możemy wtedy nie ścinać kaloryki, tylko właśnie utrzymać aktualną kalorykę, z-, zjadać więcej białka i jeszcze właśnie w ten sposób podkręcić tę redukcję. Obiad. Kiełbasa morliny z piersi, z piersi kurczaka. Zajrzałam do składu, moi drodzy, i w składzie jest dziewięćdziesiąt trzy procent mięso kurczęce, z czego tylko siedemdziesiąt jeden procent to jest mięso z piersi, a reszta podejrzewam, że niestety odpadkowe mięso, chrząstki, wiecie, oddzielane mechanicznie. Bardzo słabej jakości produkt, bardzo przetworzony i bardzo niepewny. Zdecydowanie polecałabym tutaj pierś z kurczaka upiec w piekarniku. Ja bardzo często piekę właśnie taką pierś sauté i, i później albo ją jem na zimno jako przekąskę, żeby właśnie się dosycić, jak, jak chodzi za mną jakiś mały głód, albo po prostu wykorzystać później do sałatki, bo można to zmieszać, zrobić sałatkę Cezar, prawda, zmieszać z warzywami, czy podgrzać na przykład w serze cheddar. Ser cheddar jest bardzo dobry, bo nie ma węglowodanów, można zapiec w tym serze, prawda, albo na przykład w boczku wędzonym w plastrach na, na patelni i, i mamy szybko z, zdrowe jedzenie, więc zdecydowanie tę kiełbasę bym odstawiła. I co tu jeszcze? No i też jesz w oknie żywieniowym jedenasta dziewiętnasta, co jest bardzo na plus i polecam, ponieważ to pomaga nam wyrobić elastyczność metaboliczną, więc nawet jeżeli któregoś dnia zjesz znacznie więcej węglowodanów, to też organizm będzie w stanie szybko wykorzystać tę, tę energię, a nie będzie tak łatwo jej odkładać w boczkach. Dzięki temu, że stosujemy okno żywieniowe, to też jest czas dla organizmu na regenerację, bo nie zajmuje się cały czas trawieniem. No i też łatwiej jest zredukować, no bo w, tych, w tej długiej przerwie bez jedzenia właśnie organizm zaczyna czerpać energię z naszych boczków i w ten sposób też wykorzystujemy i trenujemy tę elastyczność metaboliczną. Trzeba jednak pamiętać, że to okno żywieniowe niesie też ze sobą pewne zagrożenia, bo dla samego organizmu jest po prostu stresem, stresorem. Więc jeżeli em, tych stresorów jest zbyt dużo, to niestety to może wpłynąć negatywnie na nasze hormony, a kobiece hormony są bardzo delikatne, więc trzeba e, uważać, żeby tych stresorów nie dostarczać zbyt dużo, a o tym też mówiłam w odcinku o stresie, też Wam podlinkuję w opisie. E, więc moi drodzy, moje drogie, e, jakie wnioski bym mogła z tego wyciągnąć i, i rady dać takie dla, dla wszystkich? Mniej przetworzono, przetworzonego jedzenia, e, przygotowujcie posiłki sobie, można przygotowywać posiłki na kilka dni do przodu, chociażby w formie tej piersi pieczonej i ją później przygotowy-, wykorzystywać w różnych posiłkach, więc nie musimy codziennie jeść tego samego. Jajka na twardo też się bardzo dobrze sprawdzają, e, o czym też mówiłam w poprzednich filmach, bo same aminokwasy zwiększają poziom dopaminy, a dzięki temu mamy mniejsze łaknienie na przekąski, na słodycze.
No i bardzo polecam Wam właśnie wyliczyć sobie podstawową przemianę materii i całkowitą przemianę materii i tak naprawdę od tego zacząć. I to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Dajcie znać, czy taka forma i taka tematyka filmów Was interesuje i czy jest dla Was przydatna. Jeżeli tak, to czekam pod filmem na kolejne Wasze posiłki, będziemy je analizować. Będzie mi na pewno łatwiej, jeżeli też będziecie zadawać do tych posiłków swoje pytania, wątpliwości, jakie macie, tak żebym wiedziała, na czym się skupić. A ja póki co życzę Wam miłego dnia, popołudnia i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!